Siema! Tak jak sobie oglądałem Dawida Czecha, leczcie mnie po tym filmiku. To dziś oglądamy, tak jak mówiłem, oglądamy drugiego takiego psychola, bo z chusta, nie wiem, jak to się dobrze czyta. To jest, o Boże, to jest, siema, nazywam się Maksim. Coś więcej? Zacząłem naszą podróż od pierwszego roku zacząłem. Co? Pochodzę ogólnie z... Serio on pochodzi... To dlatego on mówi takim ruskim językiem. Bo on nie mówi ten... A, sorry. On nie mówi tak... No. Później wam pokażę. Zebo już o nim nagrywał. Ja spróbuję to nagrać. No, jeszcze miniaturki do tego nie zrobiłem. Mam nadzieję, że będzie piękna. Dobra, czekaj. O, masz. Disclaimer. Ten film zawiera słownictwo, przerażające obrazy, krzyczaki i materiał. Co? Jakie krzyczaki? Krzyczaki. Co to? Napiszcie w komentarzach, co to krzyczaki, kuźwa. I materiały wstrząsające wszystkie sceny przemocy w filmie. Wszystkie przemocy... Dobra, bo nie mówię bez kropek. Wszystkie sceny przemocy w filmie, a także rany i kontuzje są częściami i rozrywkowym charakterem. Jeśli masz mniej niż 18 lat, zalecamy wyłączenie. Okej. Ja nie mogę tego oglądać. Dobrze, że Dawid Czech nie ma takich disclaimerów. Nie no. Powinien być disclaimer. Człowiek chcący zebrać dla każdego atencję, debil i nie wiem. I ksiądz. O, tak, <laughs> dobra, nie. O, i powinien być reklama jeszcze. Tutaj na przykład, takie, o. <laughs> Jedna subskrypcja to 10 zł dla psychiatry. Jakby co z poprzedniego tego było w komentarzach. Zobaczcie sobie z Dawidem Czechem. Będzie w linku opisie, jak nie zapomnę. Dobra, disclaimer. O kuźwa. <gasps> Furasy! Dobra. Jego... O Boże. Ja to muszę ściszyć, szczerze.
Masz 3 sekundy, żeby zasubskrybować ten kanał i zostawić łapusie do góry, bo inaczej ja przyjdę.
Hi guys, cheers. Ya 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 woo woo hubba hubba woo woo.
Nawet nie będę pytać. O, zatrzymaliśmy się na jego ręce.
Siemano wszystkim, Manda, witam na moim kanale i dzisiaj, kochani, my będziemy
Dobrze, że to nie jest Polak, bo Polska by straciła godność.
kroić tego teletubisia. Tak, tak, tak.
Zebo też ten odcinek akurat komentował. Nic innego szczerze nie było. Dawida Czecha też był gówniany odcinek. On coś tam kupował paczkę i obejdźcie sobie sami, link w opisie.
Tak, nie wiem, co będzie się działo, ale myślę, że będzie grubo. To komentarze z poprzedniego odcinku.
Czemu ma... Dobra. Tajna taktyka. Dupa.
Grubo. To komentarze
Czemu masz tylko prawie 100K? Filmiki lepsze niż milionowy... To bym kliknął, to bym kliknął.
z poprzedniego odcinku. Chcesz się
No to biorę się do oglądania i to moja bajka jest z mojego dzieciństwa. Czemu? Czemu? Proszę. A tak naprawdę to ja teraz sprawdzałem. Znaczy, jestem debilem. No, ja sprawdzałem, czy to jego dzieciństwo, no. Jak od pierwszego roku życia to oglądałeś, to dzwońcie po egzorcystę. Ale <laughs> to jest moja ulubiona branża, bycie youtuberem, który komentuje. Kocham wyzywać ludzi. Co? Dobra. Siema, banda szósta i to moja bajka z dzieci. No, już mówiłem. I oglądałam ją, jak miałem 2 latka, czyli teraz ma, nie umiem liczyć, więc stop. 6 lat. Czemu? Chyba i jak miałem jeden. Chyba. Pozdrawiam wszystkich. Zuzia Stark. Ale Zuzia to polskiej. A, bo Polacy go też oglądają niestety.
Zostawiaj top komentarz. A może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. Każdy, kto za 3 sekundy zostawi łapusie do góry sobie z dzwonkiem, do was nie przyjdzie creepy, Teletubiś.
Muszę. Co?
3, 2, 1. Zostawiliście? Banda, jesteście sztos. Pamiętajcie, banda, kto nie z nami, ten postawiliście creepy, Teletubiś.
Przestań tak mówić. Czekaj. O nie, tylko nie tele.
3 do góry sobie z... Może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. Każdy,
No właśnie. Jutro się po... To 3 lata temu. Co nie, to się nie pojawi.
kto za 3 sekundy zostawi łapusie do góry sobie z dzwonkiem, do was nie przyjdzie creepy, Teletubiś. 3, 2, 1.
Teletubbies.
Zostawiliście? Banda, jesteście sztos. Pamiętajcie, banda, kto nie z nami,
Kto mówi ze swoimi ziomkami, że jest bandą, że wy jesteście spoko banda, czy co? Nie, dobra, dobra, cringe ubieram.
ten pod nami, więc jeżeli ty nie chcesz być pod nami, a chcesz być z nami w bandzie Maxa, w mojej bandzie,
Wolę być pod wami, chociaż on mieszka w bloku. Teraz nie wiem, ale on mieszka w bloku. Skąd wiem? Oglądałem zebo.pl. Ale no nie chciałem, bo nie chciałem być sąsiadem obok niego. Nie chcę być nad nim, pod nim, koło nim, lewo, prawo, góra, dół. Umieram ze śmiechu i walę w stół. <gasps> O kurde, to było dobre, szczerze.
Zostawiaj subika z dzwonkiem i łapusie do góry i witaj w bandzie. No a my, banda, zaczynamy. Więc dobra, banda, my potrzebujemy stol.
Przestań, proszę.
Hop! Tutaj w tej chacie on jest akurat ciężki
Zobaczmy, czy mój stół jest ciężki. O Boże. Trzęsie... O. O. Co się stało? Czekajcie. Stół mi umiera chyba. O kuźwa, on się trzęsie. Ej, co się stało z moim stołem? Co się stało? Dobra, nieważne. Nie potrząsaj się, proszę. Nie, chyba dobrze jest.
i duży, więc co, gnojku, zaraz będziemy jego kroić i zobaczymy,
Psychopata.
co on ma w środku. Spójrzcie tylko na
Ale Ukraińcy tacy są dziwni, czy... Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
niego. On się wydaje takim milutkim, no. A tak naprawdę on nie jest milutki. Więc mam nadzieję, że nic się nie
Ty nie jesteś milutki, że tak to ujmę.
stanie i on nie zaatakuje nas, banda. Więc dobra, banda, ja idę za nożem i zaraz wracam.
Tak, który nożyk będzie tym razem? Tym razem będzie on
Czyli w branży youtubera, że tak powiem, można być, można grać w gierki, komentować coś, czyli ten komentary, można, nie wiem, jakieś challenge nawalać, coś o sportowe, też, no różne są te wszystkie, <laughs> ale najlepsza branża youtubera, znaczy, no wiadomo, o co chodzi, to krojenie zabawek.
U nas taki malutki nożyk, więc co? O Boże, co to znaczy? Co to, kochanie, znaczy?
Ale co się stało na tej koszulce, bo ja nie wiem. Co to miało znaczyć, nie wiem.
Jesteś gotowy? Zaraz zobaczymy, co ty tam w środku masz. Więc, kochani, dawajcie.
No on ma tylko takie fajne puszek taki. Ja oglądałem ten film z Zebo.pl, mówię to 50. raz. No i on tam znalazł jakiś sok, nie? Co on tam znalazł? A to niedawno nawet to oglądałem. Co to było? Jakiś, nie wiem, sok czarownicy, coś tam, <laughs> nie wiem.
Dużo lapusiek do góry, subika z dzwonkiem, żeby nie przegapiać takie fajne
O, fajnie, że on ciągle mówi, dajcie subika dzwonkiem, dajcie subika dzwonkiem, no bo to się też przyda do mojego kanału, no. No weźcie, zostawcie tego subika.
odcinki. Zobaczymy, co on ma w środku. Bo pamiętacie, tak jak w ostatnich odcinkach kroiłem różnych potworów, co się działo, różne eliksiry i wszystkie sprawy. Zaraz zobaczymy, mi się wydaje, że on ma jakiś eliksir
On ma chyba, jak patrzyłem, 4 części, jak kroi zabawki. Tych teletubisiów wszystkich. Proszę zabić.
w środku. No co, banda, jesteście gotowi?
Nie.
Zaczynamy.
Skibidi Toilet goni mnie?
Słyszeliście, banda? Kto to był?
<gasps> Nie wiem. Wy też to słyszeliście? Czekaj.
Co, banda, jesteście gotowi? Zaczynamy.
Skibidi Toilet goni mnie?
Słyszeliście, banda? Kto to był?
No ja nie wiem, serio. W ogóle to nie ja przed komputerem.
Ja się boję, słuchajcie, jeżeli to przyszedł po nas ten teletubiś. Oh my god.
Przecież on tam leży. Już prawie martwy.
Banda. O Boże! Co tu się dzieje?
W ogóle nie przycięty kadr.
Oh my god! Kochanie, on co ży... Ty jesteś crazy, kochanie, on... Widzieliście to? Co to w ogóle się dzieje? Oh my god. Nie, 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 tego nie może być, więc zaraz zaczynamy ciebie kroić. Dobra, banda, zaczynamy. Oh my god! Boże, kochani, co się dzieje w ogóle? Oh my
Ona go ugryzła w rękę, że tak wywalił tą rękę, czy coś się stało.
garble. Co ty tutaj robisz? Boże, kochani, spójrzcie, kto do nas przyszedł. To ten drugi. Boże, napiszcie w komentarzach, jak on ma na imię. Co, przyszedłeś tutaj pomóc swojemu braciszku?
Lala. Lala.
A nie uda ci się nic. Kochani, jestem w szoku, jeżeli oni wszyscy do nas przyjdą, co to będzie się działo? Oh my god. Więc tutaj będziesz nasz
Ej, ciekawe, czy on mi zrobi dramę, jak ja na niego <laughs> nagram, bo Zebowi tak zrobił, ale ja jestem niepopularnym kanałem. <laughs> Nie mogę powiedzieć, że jestem popularny, ale no, ciekawe, czy zrobi mi dramę.
kochany siedział. Teraz nam, banda, nikt nie zaszkodzi, więc teraz zaczynamy. Dobra, banda, teraz on nam nie zaszkodzi nikt i mam nadzieję, że nikt naprawdę nie przyjdzie. Zaczynamy. Aj. Oh my gosh.
Dobra, jestem. Nudne było.
What happened, Максим?
Ale no, ale... Twoja mama poszła do sadu i nazbierała cały sok truskawek, czy tam to jest dżem chyba. No bo to się nie zalicza do soków. A ty to tak marnujesz, człowieku, no jak tak można? Nie no, wy też po prostu żgacie tymi? No wiadomo, o co chodzi, wy też żygacie dżemami swoich mam, bo nie wiem.
Максим! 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 Максим!
Było dzwonić po karetkę. Po policję też można. Po psychiatrę. I po egzorcystę. To tyle.
Максим! Максим! Co?
Oh my god, banda. Widziałem jakiś dziwny i straszny sen.
Co это?
Banda, musimy zrobić na moment stop. Dobra, banda, słuchajcie. Ja żyję. Jest mi dobrze, widziałem jakiś dziwny sen. I nie wiem, co się dzieje. Zaraz zobaczymy, co on ma w środku. Oh my god, a co on ma w środku? Więc jeżeli chcecie, żebym kolejnego pokroił tego, nie wiem, jak go nawet nazwać, pomocnika, kumpla, przyjaciela czy co, to łapusie do góry sobie z dzwonkiem, pamiętajcie, pamiętajcie. Więc dobra, dawajcie zobaczymy, co on ma w środku. Zobaczymy zaraz. Oh my god, ile tutaj krwi. Oh my god!
Oh my god.
Kochani, jakieś pigułki, co tu w ogóle się dzieje?
<gasps> Oh my god.
Oh my god! Kochani, już krwi
Ej, jak to się zalicza do kontentu dla dzieci, to rip wszystkie, dawajcie znicza wszystkie, dla wszystkich dzieci, którzy oglądali to z rodzicami.
nic się nie boję, bo już wiecie, dawno kroimy pluszaków. Jeżeli ktoś nie wiedział, to możecie zobaczyć niż, ale spójrzcie, ile tutaj krwi. Dawajcie zobaczymy dalej, co on ma w środku. O fuj, tutaj wszystko jest we krwi. Bo, kochani, jest mi niedobrze już, słuchajcie. OMG po prostu. Co ty tam jeszcze masz w środku?
Co to?
Myślę, że on... Oh my god, jeszcze co... O! O!
Ej, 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 monetyzacja, monetyzacja! No i w skrócie on tam se znalazł eliksir, tam 3 tabletki i teraz będzie go powąchiwał. Nie wiem, czy takie słowo istnieje.
Ciężko on się otwiera, słuchajcie. Ja się boję, że zaraz to... Że to jest... Co to w ogóle jest, kochanie? Nie no, on się nie otwiera, słuchajcie. Co się dzieje? Słuchajcie, ja nie mogę tego otworzyć. Oh my god. Banda, ja potrzebuję waszej pomocy. Ouch. Oh my god. Chyba mi zaraz się uda. Boże, ja mam nadzieję, że to nie jest coś toxic. Ale inaczej tego...
Panie Maxie, panie Maxie, to ty jesteś toksyczny, a nie to coś. Co to w ogóle jest?
Gdzie? Oh my god. Banda, ja mam przerąbane w ogóle. Uuu, dawajcie zobaczymy, jaką... O, to jest coś fioletowego, naprawdę niebieskie coś, fuj. Iu. To jak, nie wiem, czy znacie, ale to jest na zapach jak jakaś oliwka. Boże, ty Teletubbies jesteś oliwką, czy co?
Boże.
Spójrzcie, ja w ogóle mam cały, ja jestem cały w krwi, ja nie wiem. Ja mam jakiś super stres, kochanie, ja nie wiem, co w ogóle się dzieje. Fu.
Fu, co tam?
Kochani, więc jeżeli chcecie, żebym spróbował ten eliksir,
Skombinować wszystkie eliksiry wszystkich Teletubisiów.
Miałeś mnie, Max.
Słyszeliście? On powiedział, że muszę skombinować wszystkie eliksiry. I co? Czyj to w ogóle głos był? Alina, czyj to był głos w ogóle?
Не знаю.
Ja też nie wiem, słuchaj. Ja jestem w szoku, kochani.
Słuchajcie, ja tu tak siedzę przed tym komputerem, oglądam ten jego filmik. Łapię się kuźwa za głowę. Co to jest za gówno? Proszę mi powiedzieć, co to jest za gówno, no. Boli mnie to, co ludzie robią. No. Jak wiecie... Nie, bo wy nie lubicie dawać łapek. Dajcie z dwie łapy, to nagram jakiś, nie wiem, napiszcie, z czego film zrobić. <laughs> Proszę, nie z Dawida Czecha, błagam. Więc no. Tyle. Subskrybuj. Siema.